Siema widzowie, już w kolejnym odcinku. Trochę sobie porobiłem, więc jak was nie było, to sobie ten. Mam mało życia, dlatego że no walczyłem z zombiakami nocy. O, ścina. I właśnie, zaraz z cave'a. Chcecie zobaczyć? Patrzcie, chodźcie. Taki wielki. Może iść tam. Ej, nie wiem, co to jest. O mój, ej, ale fajne, ale fajne. Ej. Tup, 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 tup. Dobra. Tutaj, tam jest moja wieża. Tutaj jest olbrzymi cave. Ej, tu, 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 tu. Wam pokażę. On jest olbrzymi. Patrzcie, lato, ale cienisty. No.